Szczepionka przeciwko R S V, która jest dostępna na rynku, jest to szczepionka dwuwalentna, która jest przeznaczona do stosowania u osób powyżej sześćdziesiątego roku życia i u kobiet ciężarnych, właśnie w celu zapewnienia, głównie zapewnienia ochrony potomstwu. Jest to szczepionka nie tylko skuteczna, ale też i bezpieczna. Tutaj wykazano w badaniach prowadzonych w latach dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym trzecim, to takie badanie Matisse, wykazano bezpieczeństwo tej szczepionki, nie wykazano jakiegoś negatywnego wpływu zarówno na przebieg ciąży, jak i na wyniki tej ciąży. W związku z czym e, można już teraz uznać, że jest to szczepienie bezpieczne i skuteczne.